Siema widzowie, dzisiaj będziemy wypełniali album z...
Siema. No z... No z Dina żeśmy kup...
Y,
Z Polo, znaczy się z Polo, żeśmy kupiliśmy ten, paczkę taką za cztery dychy.
z Polo kupiliśmy.
Znaczy dwie paczki kupiliśmy i to jest wszystkie dwie paczki są w tym o tutaj o.
No i
I pokażemy, jak to jest w środku.
tylko czekaj, czekaj. I nie, nie udało nam się nagrać.
No nie uda nam się nagrać, jak otwieramy paczki.
Jakby
Tu macie takie coś, tu macie o album.
tyle kart było.
Tyle kart.
O.
Zidane akurat żeśmy zdropnęli.
Dobra, no to wypakuję wszystkie.
Jak, po, pokaż tak w ręce, tak, że ten, ile ich jest. Tyle kart jest. Dobra, jakby, jakby... Dobra, jak karty będą rozłożone, to do was wrócimy, nara. Dobra, już wróciliśmy, jak żeśmy je rozłożyli. Tu o, macie wszystkie karty rozłożone. Tu macie wszystkie karty rozłożone, jak coś jak chcecie, to sobie pooglądajcie.
Daj, mm, pokaż bliżej.
No. Wszystkie tak bliżej wam pokażę.
Tylko czekaj, żeby złapały ten ostrość.
Ostrość. Ta ostrość.
No nie ma.
Dobra, nie ma ostrości.
Jak się złapie, no to jeszcze raz pokażemy. Te karty niektóre były dobre, niektóre gówniane były.
I tu macie wszystkie karty tak naraz.
Odejdź na chwilę. No i przejdźmy do wypełniania albumu.
No i będziemy teraz wypełniać album.
Tutaj są dwie fify.
No F C dwadzieścia cztery i FIFA dwadzieścia. Yy.
Nie patrzcie, nie patrzcie tutaj.
No tutaj to...
Dobra.
Pokazać?
No pokaż y, ten, to album cały. Na początku by jest tak. Okej. Kolejna strona.
A tam był ten Foden z autografem. Tu jest Foden z autografem.
Boże, co ty robisz? Gdzie? No tutaj.
Chyba gdzieś był. Czy mi się wydawało? A nie, to klub.
Dobra.
Dobra, to klub.
Kolejna strona. I tutaj już nie będę nic pokazywał, bo tutaj nie ma sensu tak naprawdę. Przejdźmy do ostatnich kart. Okej. I tutaj mam kolejnego Fodena.
To dam tak. Dobra. I pierwsze karty. Które, z które pierwsze karty?
Tu o, z góry zaczynamy.
Z góry. No to pierwsze dwie karty biorę.
To będziemy po kolei się zmieniali.
Dobra. Pierwsze dwie karty wsadziłem. Teraz ty sobie powsadzaj trochę.
Gdzie tu o, zaczynamy o.
Muszę inaczej pokazywać, bo tego w ogóle nie widać.
No.
Nie umiesz tego zrobić, czy co? Powkładaj już. Dawaj co jedną stronę.
Dobra. Tutaj to się... Dobra, niech będzie troszkę nad. Te karty się tak przekładają, jak się je wkłada.
I ledwo co to widać.
Ostrości nie ma.
No nie ma. Dalej nie ma. Zasłaniasz swoim barkiem.
Dobra.
No włóż jeszcze to z dołu, ja to z góry zrobię. Kurde, szkoda, że tego ten nie łapie.
Ostrości. No tu se przebitka leci w tle. Oj. Tutaj muszę karty stąd brać. To już dokończę tą stronę.
No.
Następną ty będziesz tam robił.
Później zrobimy te naklejki.
Te naklejki, bo nie, je to będzie...
Ich to jest masa. To weź, wkładaj to dobrze, bo patrz.
No masa ich jest.
I, i z drugiej strony coś ty zrobił.
Dobrze.
Człowieku, to ma być z, z jednej i z drugiej strony. I tutaj też tak zrobiłeś?
A ty jak to tutaj?
To ja robiłem, a to? Ja pier... To... Czy ty tutaj dawałeś po jednej karcie?
Po dwie?
To czy... Potrzymaj, bo ja to muszę naprawić. Da, potrzymaj kamerę. Kmyrki. Patrz, bo to ma być tak.
Dobra. Nie widział. M- mogę wcześniej powiedzieć.
Człowieku, ty nie widziałeś, jak wszystko jest zrobione?
Jeśli te karty rozerwiesz.
Nie rozerwij. Człowieku, sam byś sobie spróbował to wyciągnąć.
No dobra, to daj. No to daj. Powyciągam.
Zasłaniasz jeszcze.
Dokończasz już?
No zaraz będzie.
I chyba ostatnia karta.
To.
I tak, tak. No i rób to na zasadzie tej samej, wiesz. Może to ten. O, będę tak o pokazywał. Sorry za to, że tak słabo widać, ale...
No ale ostrości nie ma w telefonie.
No zobaczcie.
Jakiej ostrości?
Tutaj ledwo co widać tą kartę.
A dopiero co stąd.
No. Tutaj jest około trzydzieści centymetrów od góry.
Mhm. Około trzydzieści
Przebitka tutaj leci fajna. Intro z euro.
euro. No nadal trwa euro.
No, no.
Dzisiaj, jutro gra Portugalia z Francją.
No ja wiem chyba już, kto wygra.
Kto?
Francja moim zdaniem.
No Francja ma aż ponad czterdzieści procent na wygraną.
No to Portugalia ma ten sześćdziesiąt.
Nie. Nie, bo jeszcze jest na dogrywkę ponad czterdzieści, trzydzieści siedem procent.
I też na remis jest.
Nie, na, na remis już nie ma. Jeżeli będzie remis, no to ten, no to jest dogrywka przecież.
Mm-hmm.
A dogrywka to jest jako remis.
No tak.
Karta spadła.
To weź już ją. Tutaj.
Jedno musimy dać po prostu taką.
No. I to jeszcze taką specjalną, ładną.
To mogę zamienić. Tu jest to.
Nie. A, spokojnie.
No już kartki nie.
A, a jak zrobimy naklejki, no to już do was wrócimy.
Tu was do was wrócimy. Jesteśmy już, to żeśmy już poukładali.
W ogóle.
Ciężko było.
Szczególnie te górne.
No te górne takie o. Te ogórne.
Trochę już chyba ostrość złapało, zobacz.
Mm-mm.
Nie.
Pa.
Dobra, patrz.
Patrz to.
A, a tu Watkins już dobrze widać nawet.
W ogóle nie złapało.
Dobra, więc tyle było. Odtąd?
Odtąd Zidanek.
Tak. Ta, cała, cała strona. Jeszcze z drugiej strony, później znów cała strona. I z drugiej strony cała strona. I tak jeszcze było jedną tą. O, ostrość akurat złapało.
Ej, tu jest źle.
No, ostrość akurat złapało, no to teraz pokażemy całe. Bo teraz akurat złapało ostrość.
Po ośmiu minutach filmu.
No. No jak?
A w ogóle dziwny traf, bo Zlatana nie mieliśmy, a nam się trafił Ibrahimowicz.
Zawsze... Nie pluj. Yy, Zlatan.
No, my go w ogóle nie braliśmy.
No. Więc tak, jeszcze raz muszę pokazać album. Pokaż... O kur... Pokażę te ciekawsze karty. Tylko. Bo komu by się chciało oglądać jakieś słabe... <sighs> Słabe karty.
Drugi raz to pokazujesz.
No dobra, ale ja to pokazuję, bo ostrości nie było.
Wrócimy, to mam wrócić.
Dobra, i znów straciło ostrość. O, jest okej? No. Teraz jest już lepiej. Muszę tak pokazy- pokazywać po jednej.
Van Dijk'a mieli? A to dobra.
To jest już wcześniej. I tak już jest wszędzie, ale pokażę chyba lepsze karty tylko. Taki Cristiano Pizarro.
Bo, bo Messi jest lepszy.
Nie.
Tak.
Dobra, kto tutaj jeszcze jest?
To jest fanem Cristiano Ronaldo, tego filmu nie ogląda.
Kto jest fanem Cristiano Ronaldo daje suba, kto jest Messi. Kto jest Team Messi daje y, lajka w górę, a kto Team Ronaldo ten y, sub.
Nie, bo na odwrót. To jest team Messi, ten daje sub, to jest team Ronaldo daje like.
Dobra. Dobra.
Po, pod tym filmem, pod tym filmem.
A, a kto jest, a kto jest y, Team Neymar daje łap, znaczy daje komentarz.
Mhm. A kto jest team inny piłkarz daje łapkę w dół. Ale tylko pod tym filmem może być. A subskrypcja to dobra, to może być na innym, ale ten, ale tak, to musi być like, komentarz.
O, Courtois nawet mam.
Like, komentarz i łapka w dół musi być yy, na tym filmie.
Nie musi być łapka w dół. Najlepiej ła...
Musi, bo jeżeli masz, chcesz mieć innego piłkarza, to dajesz łapkę w dół.
Tak dam i tutaj nawet mam polskich piłkarzy.
To najlepsi.
Ści, Ścisny i y, Robert. Wiktor.
To nie ja!
To ty!
Nie!
I Robercik. I tutaj już nie ma nikogo ciekawego, więc nara.